Siemanko, w dzisiejszym odcinku gramy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy z jakimiś randomami. Z randomami będzie ciężko, znając tą grę. Jakby co, to gramy na drugim koncie Dexy, więc, więc dlatego mam, nie mam żadnej rangi ani nic klasy. No i mam też mało dni. Saćcie. No, jakby się udało, to może zrobimy speedruna. Bo już widzę, że pięćdziesiąta sekunda, a my już tutaj mamy dużo rzeczy. Na przykład mapę. Teraz zbieram na łóżko. Weźmiemy sobie też tam pójdziemy. Musimy myśleć dobry worek, bo tak to już się nie da grać. Ja zjem wszystko. Dobra, zostawiłem jabłko. Dobra. Trzymajcie złom. Tak. Kurde. Szybko. Jest skrzynia tam. O. Wezmę też, też sobie latarkę. Bo jest, poszłem już po latarkę. I wilk mnie goni. To może sobie od razu. Dobra. Weźmy sobie jedzenie. Ktoś tu tam ktoś też zginął. Dobra. Trzymaj. Złom to tutaj. Idziemy zbierać. Zbieram, zbieramy teraz na łóżko, więc zbierzmy sobie jedzenie. Tylko ja to sobie też kluczą łapkę, może załatwimy, to będzie łatwiej.
No, no. Ty chyba ją odrodzić, bo nie ma tego... O, jest. Nie ma tego przeżyj i każdy jak gra. Dobra, robimy speedruna. O, widzicie? Tylko z jakimś opóźnieniem mi się wzięło chyba. Nie, co ty zrobiłeś? Ja zbieram na łóżko. Czekamy, aż sam sobie marchewki. Zaraz pewnie przyjdzie ten gościu. Ej. O. Już zaraz daję ci tą kluczą mapkę. Czy informację. Wow. Ty, ale po co oni tam? A, bo tam jest dziecko. Tam. Chyba już poszli po to dziecko. No powiem tak, mamy bardzo dobry początek. Tam jest też kosz i węgiel. Dobra, to możemy pójść. Yy, o. To jeszcze raz. Idziemy jeszcze po ten węgiel i to do kosza. Możemy wziąć też jedzenie. Oj, zobaczcie, teraz jeszcze chyba uzbieramy na to łóżko, to idealnie będzie. Ło, ile jedzenia mam. Teraz. Nie. Teraz bierzemy stare łóżko.
O, ty bandaż mamy. To dobrze się zapowiada. Tam mam jeszcze jedzenie, to pójdę. Ty to... Gdzie oni są? Aha. Ty, to teraz moglibyśmy pójść drugie dziecko. Kraken dzieciak. Tam jest. Tam jeszcze jest, to możemy pójść. Ty, dużo tego jest tutaj. Tylko tego. Ty, koniec z paliwem jest. A, samo jedzenie. No, czy zbliżę, mnie to nie obchodzi, ja mam latarkę. I się... Ty, dobra, oni mają tam bandaż, to ją wezmę. Dalej. Znaczy, idź. Ty, ona jest blisko. Ty. Zobaczę, gdzie ona jest. Jest tu, to ona blisko jest. Jakbym ją wilk zaciupał. Albo dobra, chodźmy do... Poczekajcie, pójdę po nią. Chyba, wziąłem ją. Dobra. Bo napisała dzięki. Ty, gdzie jest ten bandaż? Tu mam, jak mam dziewięć tego, to byśmy mogli kupić za chwilę działkę rolniczą. Teraz tutaj patrz. Ja zauważyłem, że bardzo głodny jestem. I dobra. Dobra, jeśli chcecie drugą część, to będzie.
Faktycznie niby trzeci dzień, ale razy trzy. Już mamy piąty. Więc fajnie. Działkę rolniczą. Cztery. Teraz coś zjeść. I wszystko mi zjedli. Chcę sobie sam coś wziąć. Tam to jedzenie jeszcze jest? No. Ty, a może sobie mam dla kogoś wilczą pułapkę, jakby ktoś chciał. No, powiem wam tak. Mamy bardzo dobry początek. Trzymajcie. Ja, ja wam wszystko zjem. I skoro mapa została powiększona, to może pójdziemy teraz po to dziecko. Zobaczę, czy ktoś tam poszedł. Poszli? No poszli. Bo ja wezmę dwa mięska i idę w podróż po nich po dziecko. Coś znaleźć. Coś znaleźć. To ja bym wziął... Ja bym skórę wilka chciał wziąć. O! O wilku mowa. Czekaj. Tak, tak. Tak, tak. Dobra. Ty, chodź mi na domek na drzewie. Ha. Bambik. Skrzynię tutaj mamy. Już chyba wszystko zlutowane, skoro nic tu nie ma. Spaliłem. A tak. O, tam jest dziecko. Ten... Yes! Same tak. Idziemy po dziecko. Właśnie, bo to są alfa, dobra. Wspomniałem. Bo uciekamy przed tymi wilkami.